Witam Was w kolejnym filmiku z serii o ofertach, a dzisiaj dotkniemy tematu bardzo delikatnego, jakimi są priorytety dostępu do nadajnika, a także obalimy pewien mit na ten temat. A temat jest delikatny, bo żaden z operatorów się oficjalnie do tego nie przyznaje, więc ewentualne przykłady będą podawane na operatorach X, Y i Z, aby nie dostać ewentualnie pozwu. Pierwszym przykładem, kiedy mamy wyższy priorytet dostępu do BTS-a, jest okres, w którym możemy przetestować internet i odstąpić od umowy bez tak zwanej kary umownej. U różnych operatorów ten okres wynosi od 14 dni do miesiąca. Odpowiedź jest bardzo prosta. Chcą utrzymać klienta, mamiąc go tym, że przez cały okres umowy będzie miał tak szybki internet jak w czasie, w cudzysłowie, testów. Dochodzi do sytuacji, kiedy podczas okresu testowego wieczorami mamy prędkości typu 70-80 megabitów na sekundę, a mija okres testowy i zdarza się sytuacja, że mamy 5, 2, 5, 10 czy 20 megabitów na sekundę i zaczynają się problemy. My jako klienci piszemy reklamację, a odpowiedź w takim przypadku przychodzi w 99,9% negatywna ze względu na to, że mieliśmy zapisy w regulaminach o tym, że prędkość jest zależna od obciążenia nadajnika infrastruktury sieciowej. W takim przypadku będziemy się męczyć przez kolejne 2 lata lub do czasu, kiedy zwiększą ilość dostępnych pasm na naszym nadajniku lub zwiększą prędkość radiolinii dochodzących do niego, lub też postawią nowy nadajnik bliżej nas. Więc powtarzam i będę to powtarzał, przed zakupem internetu mobilnego na umowę warto kupić sobie 4 startery głównych sieci komórkowych i zarejestrować i przetestować ten internet nawet w telefonie i zobaczyć, jak rzeczywiście będzie działał. I to w takich momentach, kiedy wiemy, że nasz nadajnik jest najbardziej obciążony. Drugim niepotwierdzonym przypuszczeniem jest podwyższenie priorytetu dostępu do nadajnika po zgłoszeniu reklamacji i tuż po jej rozpatrzeniu. Podejrzewam, że może być to spowodowane dwoma czynnikami. Może być to chęć, aby klient wycofał reklamację lub przykryciem tego, że internet faktycznie źle działa na danym terenie, ale operator nie może nic z tym w danym momencie zrobić. Natomiast chciałbym obalić mit tego, że rzekomo klienci na kartę mają niższy priorytet dostępu do nadajnika, co bym określił dużym mitem. Nieraz miałem ze sobą kartę abonamentową i kartę z ofertą na kartę i te różnice były na granicy błędu pomiarowego lub po prostu ich nawet nie było podczas dużego obciążenia, nawet podczas dużego obciążenia nadajnika. Innym tematem są karty operatorów wirtualnych. Tutaj nie ukrywam, że osobiście zdarzały mi się niższe prędkości podczas korzystania z karty operatora wirtualnego niż podczas korzystania z karty operatora strukturalnego. Z wiadomych przyczyn nie podam nazwy, ale wiadomo, nikt nie chce się do takiej sytuacji przyznawać, bo byłby to najprawdopodobniej koniec oferowania operatorowi wirtualnemu przez operatora strukturalnego usługi hurtowej. Jeszcze raz zaznaczam, że są to tylko moje przemyślenia na podstawie moich doświadczeń i opinii innych osób i w żaden sposób nie mają one na celu krytykowanie któregoś z operatorów. Zwracam uwagę jedynie na sytuacje, do jakich dochodzi lub może dochodzić. Jeżeli masz pytanie dotyczące internetu mobilnego, światłowodu, wyboru oferty slash urządzenia, napisz je w komentarzu lub na tenodneta@gmail.com. Jeżeli film Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę i subskrypcję. Cześć!